Nie pamiętam trochę, jak się grało w tego Fortnite'a samemu. Hej, cześć, witajcie widzowie w kolejnym odcinku na tym kanale. Tym razem solo odcineczek. Bardzo dawno ogólnie grałem solo. Ostatnio to tylko z kimś gram. A niech w sumie... Dobra, niech zostanie na razie Hunter Celsi. Du, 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 du. Du, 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 du. Czemu mam Bambika? O. No i to jest puchar, kurna. Wygraliśmy Ligę Mistrzów. Łatwo z wami. Barca oczywiście. Nie no, szanuję każdy klub. Jezus Maria, moje umiejętności parkurowe to na serio kuleją. Mimo że prawie przeszedłem Only Upa. I tak jest słaby w tego parkura. <clears throat> Fajna jest ta muzyczka. A najlepsza to była moim zdaniem na urodziny Fortnite. Bardzo ona wtedy była. Gdyby była w sklepie, to bym ją raczej kupił. Moim zdaniem ogólnie największe zdzierstwo w Fortnite. To się aż tak odbija? Moim zdaniem największe zdzierstwo w Fortnite to jest emotka za 800 fałdolców. Emotka powinna kosztować od 200 do 500. Do 500, przepraszam. Fałdolców. Spokój.
O nie, gorzej mi komputer działa. Muszę jedną rzecz na szybko zrobić. Tutaj najpierw. A, i to jest okno, dobra. To cięcie? Okej. Już jest po cięciu. Dobra, dawaj to, dawaj to. I od razu na bossa lecę już. Nie ma co, wydaje mi się, że czekać. Ła! Okej. U. Dobra. Okej. Nie poszło jakoś trudno. To był bot ogólnie chyba. O, pamiętam, jak był początek sezonu i tutaj się niszczyło schody. Co? To nie zniszczyło? Ała. Ty, ja myślałem, że to niszczy. A to nie niszczy na strzała? Był update, w którym to chyba na strzał niszczyło. Ogólnie niestety kończymy daily. Tak wam dam znać. No, ale i tak będzie dużo filmów. No. Dobra, przydałoby się trochę kewa. Tutaj sobie pizzę rzucę. Hawajska jest dobra, ale tylko w Fortnite. Nie lubię hawajskiej. Zaczekajcie sekundkę. Muszę sobie AFK. No to lecimy. To jest samemu jest najgorzej zabijać bossa, bo twój kolega nie może ci odwracać uwagi, jeżeli się na ciebie właśnie jak w ten sposób agruje. No bo nie oszukujmy się, no to jest wkurzające. O nie, wieżyczka jakiegoś typa. O nie! Co jest?
Kurde. Proszę cię, zabij go. Dobra! Poszło jakoś. On ma supermoce. XD. Dobra. Naprawdę pierwszy raz od bardzo dawna gram samemu w tą grę i naprawdę są trudy. Bo ostatnio to zawsze z kimś gram. No. Na odcinkach ciągle z kimś gram, a teraz jestem samemu. Dziwnie się z tym czuję, że nagrywam tak samemu. To jest trochę dla mnie dziwne uczucie, bo ciągle z kimś jakby nagrywałem i to tak jakby się do tego przyzwyczaiłem, że z kimś nagrywałem. <clears throat> Przepraszam, mam chrypę. Za mój głos to was serdecznie bardzo przepraszam. No to ładnie poszło z bossem, ładna rundka na razie. Rozkręca się trochę. Godzinny odcinek ogólnie. Wow, to jest trochę ten sprint z papryczką, z miętówką. To jest trochę mocne. Trochę. No jest takie mocne, nie powiem, że nie jest. Bardzo mocne. No całkiem jest mocne, nie powiem, że nie. To typ jest. Trochę szybko jest. Wtedy, jeżeli masz sprint i papryczkę, przepraszam, czyli paplyckę, chciałem powiedzieć. <laughs> Papalycka. Ło! Ło! O Co? Skąd? O Jezu, jakie ściny! To nie są jakby lagi, bo lagi to są spowodowane internetem, a tutaj to są ściny, bo ja mam bardzo dobry internet. Się skończy.
Jestem ciekaw, jak te boty zdobywają osłonę. Muszę sobie w sumie nawet na powtórce zobaczyć, bo jestem bardzo tego ciekaw. Jak one zbierają tą osłonę? Bo przecież one nie umieją nawet jeździć samochodem. No to jak one mają zbierać osłonę? Może rozwalają jakoś jakieś beczki. Albo piją, no. Nie wiem. No bo to tutaj, o, to tutaj. Może rozwalają, no. Nie wiem, no. Musiałbym sprawdzić, bo mnie to bardzo ciekawi. A no tak, bo mi się powtórki nie ładują. Dobra, nie wiem, sprawdzę. Spróbuję jeszcze raz, żeby mi się ta powtórka załadowała tym razem. Może ja wam pokażę na jakimś shorcie. To do mnie? Nie, ale jest typ. Może lepiej by było, jakbym sobie skoko drops zjadł. Ło! Ty się lepiej, typie, uspokój. Ty się na serio lepiej uspokój! Jaki spamer z niego! Kurde! Spamer głupi. No to tym razem na lunarne. Nie na lunarne, tylko na radykalną rekreację, a później sobie na witalne polecimy. Ale hordobicie już trochę upadło. Liga Mistrzów dla Rakowa. Tam było never gonna give you up, never gonna let you down, never gonna round and round and... Nie umiem tego śpiewać, więc nie będę wam uszu niszczył. Radykalna rekreacja, później witalna. Proszę, żeby tam były dwa razy pod rząd MK7. Jak ja tę broń lubię, na serio. Ta broń jest bardzo fajna.
Byłem po prostu w raju w sezonie pierwszym rozdziału trzeciego. Tak, to był sezon pierwszy, rozdział trzeci. To się mówi rozdział trzeci, sezon pierwszy, czy to się mówi rozdział czwarty, sezon czwarty, czy sezon czwarty, rozdział czwarty, bo już nie wiem. Chyba rozdział czwarty, sezon czwarty. Najpierw rozdział, a potem sezon. A się dziwnie czuję, nagrywając samemu. Kiedy też tylko to leci? Ogólnie, widzowie, dam wam taką poradę, jeżeli macie słaby loot na radykalnej, to możecie sobie pójść na te tutaj pobliskie domki. Tam jest też dużo lootu, więc... A tam jest taki dobry loot, ale ja lecę zawsze na ten główny budynek. Co się najwięcej dzieje. A są nudy, kiedy nic się nie dzieje. Lubię akcje w ogóle w Fortnite, takie fajne, soczyste, takie, które się zakończają, które się kończą, tak powiem, powodzeniem moim. To jest bardzo fajne, że na przykład zostaje ci 1 HP, a typ był na serio mocny. To jest takie satysfakcjonujące. Ty na tym jednym HP zabijesz typa. To jest właśnie takie strasznie satysfakcjonujące. A mnie nieraz ta satysfakcja właśnie ponosi i no... Są efekty. Czyli przegrywam. Ło! Typie. O! Snajpa. Mogę być na widoku. Dobra, nie jestem teraz na widoku, nie? Tak? Nie wiem. Dobra, Dawid, mój ulubiony karabin w tym sezonie. Cel wyspamić strażnika, cel wykonany. Cel zniszczyć kamery. Cel wyspamić strażników. Cel nie dać się zabić. Cel zabić każdy. Cel wyrżnąć całą miejscówkę z typów. Cel zabić bota. Cel z kamerami w połowie wykonany. Ponieważ jeszcze tutaj są kamery. Cel w 75% wykonany. Cel wykonany. Cel zabić bossa.
Cel wykonany. Dobra, najwyżej się uleczę tu. 5 HP to se uleczę. Jest! Dawaj MK7. A to nie wiem, jak to sobie zostanie. Leci wieżyczka. Będzie miała chociaż coś do roboty. Ps. Bum. O! O, nieźle. Nieźle, żem rozwalił połowę sejfu. XD. 4999 golda i mam 5000. O Boże, typ. Dobra, tak. Nie! Nie! Nie, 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 nie. Nie. Jaki ja głupi jestem. Po co? Nie. Nie, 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 nie. Mam poziom konto 2965, nawet wam pokażę. 2685, przepraszam. Długo już w tą grę gram. No może teraz jakiś krótszy odcinek? No to ostatnia rundka. No też długo się strasznie montuje odcinki. Ogólnie. O mój Boże. No to jednak taka rekreacja. Ostatnia rundka, może pół godziny odcinek wyjdzie, że 13 minut jeszcze wytrzymam na tej rundce. Dzisiaj jest, który dzisiaj jest? 22. To może jednak nie kończymy daily. To jeszcze ten miesiąc ponagrywam te odcinki dla was. I sobie jeszcze dzisiaj może na zapas nagram.
Dwa odcinki sobie na zapas nagram. No to sobie w poniedziałek jeszcze na zapas nagram. Nie no, chwila, chwila, chwila. Dzisiaj sobie na zapas nagram jeden film na poniedziałek, później w poniedziałek sobie nagram na środę i na wtorek. No w środę sobie nagram na piątek i czwartek, a w piątek sobie nagram na poniedziałek, wtorek, środę, sobotę i niedzielę. 5 filmów. Do zrobienia, wydaje mi się. Proszę tylko, żeby znowu była tu MK7. Bo jak nie będzie, to się obrazimy. Pogniewamy się. Prawie dwie formy życia. Mało coś tutaj osób. Przecież tutaj powinno być połowa lobby. Ogólnie teraz vibe na Fortnite'a, tak na ten sezon ogólnie. Troszkę już minął. Ja pamiętam, jak był początek sezonu i się czekało. Jak się rozwalało połowę radykalnej. Od razu się leciało na bossa, bo się nie wiedziało, co się dzieje. Czy nowy sezon jest fajny, czy słaby. Jezu! Nie to chciałem zrobić. Dobra. Minutówka. Robimy. A jeszcze jedna sobie wezmę. Żelek! To ja. Cel zniszczyć wszystkie kamery. Cel wykonany pomyślnie. Cel zabić bossa! Cel wykonany. Boss wyeliminowany. Dobra, tak. O, jak laser. No to i znowu tutaj się zniszczę i wdepnę w ten laser, no bo innej fajnej takiej drogi, no to wydaje mi się, że chyba nie ma. Noż kurde, no nie wykorzystałem tamtej okazji. Teraz się to będzie pewnie na mnie mściło. Co to się stało? Co? Dobra. Boom. Ładnie.
Dobra. No to lecimy. Może teraz odcinek się pojawi z jakiejś trochę innej gry? Nie wiem. No bo w ogóle mój kanał się opiera bardziej na Fortnite. I to bardzo mocno. Zabiję go. Tak! Łow! Na wyczerpaniu. Normalnie byłem już. Już myślałem, że... Nie, no nie uda mi się. Żeby odcinek będzie 22-minutowy, ale jednak nie. Jednak nie. Sorry, że nie dotrzymałem obietnicy. Że nie poleciałem na witalne. Jezus Maria! Nie no, na serio, ten mój... Przemilczę. Co to jest za armia, kurna? Co to jest? Z popami! Co to jest? Albo tutaj ogólnie jest coś takiego na radykalnej, że jak ukradniesz przedmiot z gabloty, to ogólnie wszędzie są te boty. Ja nie wiem, czemu tak jest, tak szczerze. Nie powinno moim zdaniem tak być. Powinno być tak jak na lunarnych. Ma amunicji do tego karabinu. Dewastator! No tam się te strzelają, no to może pójdę. Puh, już myślałem, że zniszczy mi samochód, bo to tak jakoś nie wyglądało. Czemu zawsze jak słyszę Spaza, to mam taką nostalgię? Taką full nostalgię. Taką, na serio, full, full nostalgia, jakbyś miał procenty nostalgii i ten procent byłby, jakbyś miała procent nostalgii i ten procent byłby ustawiony na 100 na 100. To tak się jakoś czuję. Czuję się jakby w rozdziale drugim, nie wiem czemu. Kiedy słyszę Spazika. Nostalgia po prostu. Powiew nostalgii. No fajnie w sumie, że powrócił. No trochę nostalgii. Tommy Gun ogólnie też fajnie, że te wszystkie te przedmioty ogólnie fajnie, że powróciły te. Łuk Bum Bum TNT, no to można powrócić też do starych czasów. Tommy Gun Midasa też stare czasy. MK7 Fundamental, no też stare czasy. No ale pamiętajmy też o tym, że no to już nie wróci na przykład nigdy rozdział pierwszy, czy rozdział drugi, czy rozdział trzeci. Bo jeżeli miałby powrócić, to my się musimy cofnąć w czasie, bo zostaną z nami te wszystkie wspomnienia. No i to jest trochę takie, no takie se, kiedy masz wspomnienia z właśnie tego, co się działo na wyspie. No i wtedy ta nostalgia po prostu wręcz, no powiem to, że nie ma sensu. No tak niezbyt jest to dobrze, kiedy ty nagle tak no, bo kiedy byś się przeniósł w czasie, to jest przeniosła, przeniósł, przeniósł, przeniosła w czasie, no to wtedy całe wspomnienia z tobą, całe wspomnienia zostaną wykasowane. A jakby Epic Games usunąłby tą mapę, którą teraz mamy, i dodałby tą nową, tą z pierwszego rozdziału, albo no ogólnie te stare mapy, no to to już nie byłoby to samo, no bo wszystkie wspomnienia by zostały z tobą. No więc to też jest takie trochę. Bo w ogóle ma być też, w nowym sezonie ma być mapa z sezonu piątego, rozdziału pierwszego. No to tak średnio to do mnie tak szczerze przemawia, żeby to było trochę. No to takie połączenie, no to tak średnio bym powiedział. Nie grałem jeszcze wtedy nawet w Fortnite'a, grałem od sezonu szóstego, rozdziału pierwszego. No i faktycznie tam może jakaś nostalgia to będzie, no ale no, tak średnio. No, tak średnio taka nostalgia. Tak, wiem, że zginąłem. Niestety. Chamsko trochę zacząłem spamić i wyszło jak wyszło. No to ja wam dziękuję już za oglądanie. Do zobaczenia w następnych odcinkach z Fortnite'a. Ja byłem matixaa1a1, a ze mną nikogo akurat nie było, bo to pierwszy odcinek chyba na moim kanale, kiedy gram sam. Żegnam was i do zobaczenia na shortach lub w kolejnym odcinku. Cześć!